Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, spróbujmy dzisiaj popatrzeć na to, jak przygotowujemy się do sakramentu pokuty i pojednania, do spowiedzi, jakie są warunki. I spójrzmy najpierw na tę Ewangelię. Jezus mówi do kobiety, którą chciano zabić. Ona wiedziała, jaki los ją czeka. To była też straszna śmierć, kamienowanie. Mówi: kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: nikt, Panie. Ja ciebie nie potępiam. Kieruje Pan Jezus do niej słowa zmiłowania. I my też wiele razy już usłyszeliśmy te słowa: ja odpuszczam tobie grzechy. Jeden z dyrektorów potężnej kliniki psychiatrycznej w Niemczech, zapytany o to, co jest najlepszą terapią, odpowiedział, najpierw zadając pytanie, a jakiego pan jest wyznania? Mówi, jestem katolikiem. Mówi, to dla katolików z mojego doświadczenia najlepszą terapią jest spowiedź święta. Oczywiście człowiek czasem potrzebuje rozmowy, wsparcia, jakiejś terapii, ale spowiedź święta jest darem od Boga. Wypełnia się wtedy słowo Pisma Świętego, tak jak daleko jest wschód słońca od zachodu, tak daleko Pan Bóg odrzuca od nas wszystkie nasze grzechy. I zobaczmy, kochani, Jezus mówi do tej kobiety: ja ciebie nie potępiam. Okazuje miłosierdzie. To nie jest tak, że jak się wyspowiadamy, to już wszystko jest załatwione. Pozostają jakieś rany w nas, pozostają konsekwencje grzechów, pozostaje jeszcze zadośćuczynienie. Jak czytamy list świętego Jana, to tam pisze, że szatan dniem i nocą oskarża nas przed Bogiem naszym. Więc czasem jeszcze, pomimo tego, że już nam jest odpuszczone, niezależnie od tego, czy my to poczujemy, czy nie, to czasem jeszcze się odzywa jakaś pamięć o grzechu, dręcząca nas. I niekiedy są to oskarżenia po prostu. Już dawno nam jest przebaczone, ale gdzieś coś jeszcze nas męczy. I kochani, spróbujmy tak popatrzeć, jak przeżywać spowiedź, jak się do niej przygotowywać. Pierwszy warunek to jest rachunek sumienia. To słowo rachunek nam się nieraz kojarzy z tymi rachunkami, które przychodzą do nas do domu. Za wodę, za prąd, za gaz. Wolelibyśmy, żeby były jak najniższe. Podobnie też jak przychodzi nam się przygotować do spowiedzi, niekiedy z braku czasu Nie czytamy tych rachunków sumienia i gdzieś wtedy te grzechy nam mogą uciec, bo jak się czyta, to sobie coś przypomnimy. Dobrze jest właśnie sięgać do książeczki, do nabożeństwa, odświeżać sobie pamięć, jak możemy zgrzeszyć. Dobrze jest w ogóle używać tej książeczki, żeby jak wtedy, kiedy zamkniemy oczy, to żeby nam nie wkładano do trumny taką nowiutką książeczkę, ale używaną, którą gdzieś tam mamy w domu. I teraz liczymy więc, jakie mamy grzechy, modlimy się, żeby Bóg nam pokazał. Nawet jak jedziemy samochodem, czasem trzeba szybko zahamować, to patrzymy w lusterko wsteczne, czy ktoś nie jedzie za nami, żeby czasem poruszać się, to patrzymy wstecz, patrzymy w lusterka boczne, czy ktoś nas nie wyprzedza, jak my chcemy wyprzedzać. I żeby iść do przodu w życiu, to potrzebujemy też spoglądać wstecz za siebie. Drugi warunek to jest żal za grzechy. Gdyby grzech bolał tak jak uderzenie młotkiem w palec, no to byśmy go nie popełniali. Jak bierzemy gwoździa, przybijamy, no to uważamy, żeby się nie uderzyć. Wiemy, jak to boli. Grzech nie od razu tak boli. Jak wyjdzie na jaw, to wstydzimy się, a czasem da się coś ukryć według moralności pani Dulskiej. Wszystko można, co nie można, byle ścicha i ostrożna. Jak małe dziecko zostanie przyłapane na tym, że coś tam komuś zabrało, no to dziecko się wstydzi, czerwieni. Ale jak jakiś grzech jest związany z przyjemnością, na przykład dziecko zabierze dziecku cukierek i zje, no to tłumaczymy, słuchaj, tej przyjemności nie doświadczyła twoja siostra, której zabrałeś cukierek, czy koleżanka. Nie jest łatwo się powstrzymać od grzechu, jak on jest związany z przyjemnością, z jakąś korzyścią duchową czy materialną, albo obydwoma naraz. Konsekwencje z kolei grzechu przychodzą za jakiś czas, niekiedy po wielu latach. Kiedy już popadniemy w jakieś błędy, tarapaty, to sobie myślimy, o jakby to było dobrze, gdybyśmy już wcześniej się zatrzymali, wcześniej trochę dłużej modlili, wcześniej na przykład zdrowiej jedli, mniej pili, zdrowie byłoby większe, ale to po latach przychodzą konsekwencje. A w trakcie grzeszenia, no to człowiek nie zdaje sobie często sprawy. I teraz taka wielka święta Teresa z Avila mówiła, że Jeszcze tak powiem, żałujemy za grzechy, bo wstydzimy się komuś spojrzeć w oczy. Żałujemy za grzechy, bo chcielibyśmy kogoś odwiedzić, a nie możemy, bo się na przykład z nim pokłóciliśmy, on nie chce nas widywać. I teraz, kochani, taka święta Teresa z Avila, ona była ukochaną córeczką swojego tatusia, wstąpiła do zakonu. Nawet tam, w tym, dla ciekawości powiem, w tym zakonie, jak miała około 20 lat, tak zachorowała, że siostry jej grób wykopały. Mówiły, że trzeba wykopać grób. Już leżała. Prawdopodobnie świecą, woskiem zalewano jej oczy. I wtedy ona ruszyła powieką i nie pochowano jej. To jest właśnie to zalecenie, żeby chować kogoś, żeby 3 dni jeszcze ciało leżało, nawet jak wszystkie są objawy śmierci. I ona powróciła do życia. I nawet taki fakt jej bardzo nie nawrócił. Powróciła do zdrowia, prowadziła takie życie. Ona mówi letnie. Ale mówi, żałowałam na początku za grzechy, bo bałam się potępienia. Bałam się potępienia. Jak otworzymy dzienniczek siostry Faustyny, tam jest opisana wizja piekła. Tam wiele pięknych rzeczy pisze o miłosierdziu, ale też jest wizja piekła. I teraz siostra Faustyna daje nam taki przekaz. My lubimy ludzi pogodnych, opanowanych, a tam w piekle każdy jest smutny, nikt nie żartuje. Pamiętam, jak czasem, jak byłem małym chłopakiem, gdzieś tam ktoś z dalszych krewnych sobie coś tam wypił i mówi, a ja to będę w piekle podrzucał łopatą, będę do pieca podrzucał. No, żeby chociaż można było pracować tam w piekle, to by było dobrze. A tam nie ma żadnego zajęcia. Ludzie są wystraszeni, nikt nie żartuje. Lubimy ciszę, spokój. Nie lubimy, jak ktoś krzyczy, co najwyżej ładną muzykę lubimy. A tam w piekle jest krzyk potępionych, jęki potępionych i krzyk demonów, diabłów, którzy znęcają się nad ludźmi. Boimy się cierpienia, coś zgubimy, coś stracimy. To już jest cierpienie dla nas. Stracimy zdrowie. A tamte męki piekielne są tak straszne, że siostra Faustyna mówi, twarze ludzi stawały się podobne do twarzy zwierząt, powykrzywiane z bólu. I teraz taka rzecz chyba najstraszniejsza. Nie można stamtąd wyjść. Rok człowiek siedzi 10 lat, 100 lat, 1000 lat i nie może opuścić tego piekła. To jest zatrważające. U nas jak cierpienie jakieś trwa, no to się ono kończy.
Cierpienie nas czasem uczy, jakieś uszlachetnia, a tamte cierpienia nas niszczą. Bo niszczy nas to, że już nigdy nie możemy rozmawiać z Bogiem. Nie ma żadnej nadziei. Patrzymy na ludzi przestraszonych. I teraz ta Teresa z Avila właśnie mówiła, że żałowałam za grzechy, bo bałam się potępienia. Ona też chodziła bardzo po ziemi, 27 klasztorów postawiła. Mnóstwo rzeczy robiła, ale też miała duchowe przeżycia i jasno mówiła. A później mówi, drugą taką motywację miałam, otóż kiedy poznawałam, że Bóg jest taki dobry, przebaczający, no to wtedy żałowałam za grzechy, bo tego dobrego Boga zasmucam. To tak jak dla nas mama czy tata byli dobrzy, okazywali nam miłosierdzie, no i wstydziliśmy się w końcu, że oni są tacy dobrzy, a my nie mamy cierpliwości do nich, nie słuchamy się ich. Czasem za byle bzdurkę się gniewamy, urażamy. I ta Teresa Wielka mówiła właśnie, że żałowała za grzechy, bo zawodziła tego dobrego, przebaczającego Boga. Kolejny punkt, mocne postanowienie poprawy. Wysiłek z naszej strony jest ważny. Czyli zrywamy różne grzeszne relacje. To czasem są sytuacje bardzo takie już posunięte w różne inne zależności, relacje, ale ktoś z kimś na przykład plotkuje, no to trzeba uważać. Ktoś z kimś nadużywa alkoholu, ktoś z kimś kradnie, ktoś z kimś mieszka bez ślubu. Dlatego mówię, że czasem te relacje są bardzo takie już silne. Są dzieci. No wiadomo, że jak są już dzieci, trzeba ze sobą być. Teraz, kochani, my podejmujemy wysiłek z własnej strony, prawda? Z własnej strony. Dawniej, kiedy grzech dochodził tylko drogą materialną, to ludzie, nawracając się, niszczyli te rzeczy, które im pomagały w grzechach. Czytamy na przykład w Dziejach Apostolskich, że u stóp apostołów znoszono księgi do magii i palono. Dzisiaj pójdzie się do księgarni, kupi się książkę za 50 złotych, czytamy. Czasem tańsza, czasem droższa. W tamtych czasach taka księga do magii, zapisywana na oślej skórze czy na jakimś pergaminie, kosztowała kilkadziesiąt tysięcy, kilkanaście tysięcy. Ktoś, kto miał tę księgę, Utrzymywał siebie i rodzinę. I teraz uwierzywszy w Jezusa Chrystusa, on brał tę księgę, palili u stóp apostołów. To było wielkie wyznanie wiary. Łatwo było niszczyć te rzeczy, które pomagały w grzechach. Jak chłopiec kiedyś miał też proce, wybijał szyby, no to łatwo było te proce mu zabrać. A dzisiaj, kiedy grzech dociera do nas drogą internetową, elektroniczną, no to jest trudniej go zatrzymać. Trudniej jest się od niego oddzielić, ale podejmujemy wysiłek tak, jak my możemy. Dochodzimy do takiego punktu, kiedy zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy słabi, chociaż podejmujemy ten wysiłek. I tak jak człowiek nie potrafi się sam podnieść za włosy do góry, tak samo my o własnych siłach się nie poprawimy. Dlatego też mówimy: Boże, Ty dopomagaj, Ty łaską mi pomóż, zlituj się nade mną. I papież Benedykt XVI powiedział właśnie, żeby swoją niemoc oddawać Bogu. Kolejny punkt, szczera spowiedź. Jeden z myślicieli powiedział taką rzecz, że jak grzeszymy, to diabeł nam odbiera wstyd, a jak mamy wyznać grzechy, to nam go przywraca. I coś takiego jest. Czasem szukamy spowiednika gdzieś jakiegoś obcego, bo się wstydzimy swojego księdza. A czasem, wiecie, zachowania są bardzo takie zaskakujące. Powiem wam coś ciekawego. U nas w domu księży emerytów jest taki ksiądz, będzie miał niedługo 97 lat, 27 czerwca. I opowiadał mi już to z 5 lat temu przynajmniej, jak był proboszczem, to patrzy, są misje. Jezuita głosi misję i spowiada, siad i spowiada. No i widzi ten proboszcz, ksiądz dziekan, że stoi mężczyzna do spowiedzi. No więc on mu mówi, to niech pan idzie tu do tego jezuity, do misjonarza. A on mówi, ja nie pójdę do niego. Mówi, bo proszę księdza, ja nie byłem u spowiedzi 46 lat. Co on sobie o mnie pomyśli? A mówi, a z dziekanem to się dogadam. I poszedł do swojego księdza, nie? No tak po ludzku, to jakby ktoś tak długo nie był, to by gdzieś jechał daleko, nie? Żeby mnie tam nie znali. Bym tam tłumaczył jakoś, że tak było, tak. Spotkam księdza raz, zapomni, że u niego byłem, nie znam go, nie będę się wstydził, wrócę. A on mówi, a z dziekanem się dogadam.
Ciekawe są, wiecie, zachowania, reakcje. No i teraz my się wstydzimy przyjść nieraz do swojego księdza, wstydzimy się, bo po raz kolejny coś zrobiliśmy. Kusi nas, żeby tych grzechów nie wyznawać. Oj, kusi nas wtedy. Opowiadać o grzechach czasem to lubimy, ale przyznać się na spowiedzi to kusi, żeby nie mówić. A przecież my księża z Marsa nie przyjeżdżamy. Wiemy mniej więcej, jakie ludzie mają grzechy. I teraz, jak dawniej się przyszło do sklepu, była lada, to przecież nie mówiłem o tak, poproszę coś do zjedzenia. Mówiłem, poproszę chleb, cukier, pół kilo kiełbasy, konkretnie. Tak samo jak przychodzimy do spowiedzi, konkretnie mówimy, jakie grzechy popełniliśmy. Gdy mówimy zbyt ogólnie, zgrzeszyłem przeciwko szóstemu przykazaniu, czy piątemu przykazaniu, nie wiadomo, czy ktoś tam się gniewa na kogoś, czy ktoś złorzeczył komuś. Trzeba nazwać to konkretnie, co się zrobiło. Albo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem. Czy też ktoś mówi, no, złamałem wszystkie przykazania. To może być taki wstęp, prawda? Uwertura, a później trzeba operę dać. Trzeba powiedzieć, co się zrobiło. I nie bójmy się, wiecie. My wszyscy ludźmi jesteśmy, my też aniołkami nie jesteśmy. Jesteśmy o wiele gorsi, niż nam się wzajemnie wydaje. Ale to właśnie nasza słabość przyciąga miłosiernego Boga. Nasza słabość, tak jak płacz dziecka przyciąga matkę, tak samo nasza słabość, grzeszność przyciąga miłosiernego Boga. Widzicie, jak Jezus siedział z tą kobietą tutaj i pisał palcem po ziemi i ocalił ją. Tak samo Jezus chodzi krok w krok za nami, żeby nas ocalić. Jemu najbardziej na nas zależy. I teraz, kochani, kiedyś przyszedł taki mężczyzna do spowiedzi. Mówi, tytułem żartu to powiem, mówi, że nie chodził do kościoła, jadł jakieś tam mięso w piątek, z sąsiadem się kłócił, sznurek mu zabrał, żonie nie pomagał, dzieci nie pilnował, przeklinał, pacierza nie odmówił. Ksiądz mówi, no słuchaj, święta się zbliżają, pomagaj żonie w domu, dzieci przypilnuj, też z tym sąsiadem w zgodzie żyj. A czego mu ten sznurek zabrałeś? No tam kłóciliśmy się. A co to był za sznurek? Długi, krótki? Mówi, długi. A mówi, cienki, gruby? Mówi, no gruby. A może coś na nim było?
Mówi, krowa sąsiada na nim była. To oczywiście żart, no ale my też tam czasem tak ktoś przyjdzie, mówi, nie byłem kilka miesięcy u spowiedzi, czy rok i powie grzechy takie, które ma każdy człowiek, z trzy. Za mało. Jak trzy grzechy, to święty, o tu go w ramki oprawić. To za mało. Dlatego też księża dopytują i słusznie robią, bo jest obowiązek dopytywania. No tak samo jak się pójdzie do lekarza, prawda? I na początku się coś mówi, a lekarz dopytuje, a jak to, a jak to, a jak tamto, z troski. Tak samo my z troski dopytujemy, oczywiście o wszystkie grzechy, żeby człowiek nie przyjmował świętokradzkiej komunii. No i na tym właśnie ta szczerość polega. I pozostaje zadośćuczynienie. Zadośćuczynienie to jest sprawa też ważna. No chyba nikt z nas by nie chciał, że ktoś ukradnie mi 100 złotych, przeprosi mnie, pójdzie do spowiedzi i mi stówy nie oddaje, prawda? Nie chcemy takich sytuacji. Chcemy zadośćuczynienia. I teraz jak coś zabierzemy komuś, no trzeba zwrócić. Jak kogoś, z kim się pokłócimy, trzeba go przeprosić. Jak z kolei ktoś wynosił coś z jakiegoś zakładu pracy, on już nie istnieje, nie ma jak oddać. Sporo tego było. Jest zawsze wyjście. To nie jest sytuacja beznadziejna. Święty Jakub mówi, miłość zakrywa grzechy. Dlatego też, kiedy my coś zabraliśmy kiedyś przed latami, nie ma już tego jak oddać, to jakąś kwotę przekazujmy na szlachetny cel. Jest wiele tych szlachetnych celów. Składajmy taką jałmużnę komuś biednemu, choremu, potrzebującemu, czy na jakiś inny cel szlachetny. To wtedy będzie to zadośćuczynienie. No trzeba błędy naprawiać. Na przykład grzech plotki. Coś tam powiemy niesprawdzonego o kimś. My, którzy czasem popadamy w wielkie grzechy, chętnie komuś wypominamy jakiś czasem mniejszy, większy grzech, jakąś pogłoskę powtarzamy. To jest tak, jakbyśmy wzięli poduszkę z piórami. Rozprulibyśmy tę poduszkę na wietrze. Te pióra by poleciały po całej Łęcznej. Żebyśmy wszyscy poszli zbierać, nie zbierzemy co do piórka. Gdzieś się piórko schowa. Podobnie też jest z plotką. Jakaś pogłoska idzie, Później już trudno to naprawić. Trudno. Ja w życiu raz pamiętam, spotkałem takiego człowieka, nie byłem księdzem wtedy. On przyszedł do mnie i mówi: słuchaj, przepraszam, bo cię osądzałem. A ile razy ja o kimś mówię? Ile razy ktoś o mnie mówi? I rzadko kiedy się przepraszamy. Bo lepiej jest chować te grzechy, nie? Trudno jest się przyznać, trudno. Ale właśnie powinno być zadośćuczynienie za grzechy. Wtedy dopiero jest to nawrócenie takie kompletne. I my, kochani, weźmy sobie głęboko do serca te słowa: ja ciebie nie potępiam. I te dalsze: idź i odtąd już nie grzesz. Po to, żebyśmy właśnie po spowiedzi robili zadośćuczynienie i wysiłek, żeby rzeczywiście zrywać różne grzeszne relacje, oddzielać się od zła, a w czym nie możemy sobie poradzić, to żebyśmy wzywali pomocy Boga. Amen.